Siema, z tej strony Paweł i Paweł. Rozpoczęliśmy współpracę z firmą iamelectric. Nasza współpraca będzie polegała na tym, że będziemy Wam pokazywać produkty tejże firmy.
Znaczy produkty nawet nie tyle tylko tej firmy, bo naszym założeniem jest, że dogadamy się również z innymi producentami, którzy dadzą nam swoje elektryki i dzięki tej współpracy będziemy mogli przetestować także jakieś inne pojazdy od hulajnóg. Tak, jeżeli ktoś nam da deskorolkę elektryczną, to <laughs> my bardzo chętnie.
Nie ma problemu.
Natomiast w pierwszej kolejności na pewno skupimy się na produktach iamelectric, te, które są produkowane, które są nie produkowane, tylko sprzedawane przez nas. To w pierwszej kolejności i będziemy starać się pokazywać nie tak jak zwykłe reklamy są, że och, jakie to jest super, hiper, piękne i fajne, tak, tylko również wskażemy wady poszczególnych modeli. Każdy z modeli będzie przez nas testowany przez parę dni. Parę dni będę miał ja, parę dni będzie miał ten model Paweł, tak żebyśmy mogli powiedzieć faktycznie coś o tej jeździe, a nie przejechać się raptem wokół górki pod domem, tak, i zakończyć testowanie, uważać, że zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy, czy...
Przede wszystkim chcemy być bardzo obiektywni, przede wszystkim chcemy pokazać, jak wygląda jazda tym skuterem, motocyklem, bo też motocykle w swojej ofercie będziemy, w swoich odcinkach planujemy pokazać, jak to wygląda naprawdę, ile emocji nam to daje, a nie ukrywam, z tymi emocjami chcielibyśmy się też z Wami podzielić.
Pierwszy produkt, pierwszy skuter, który przetestowaliśmy, na który usiedliśmy, to jest Havana, która wygląda jak?
Tak jest. Vespa.
Jak Vespa.
Dokładnie. Znaczy nie tyle, że wygląda jak Vespa, jest do niej bardzo podobna, szczególnie do tej pierwszej Vespy z lat 60., gdzie Piaggio ją wypuściło, no bo
Stylizowana.
Co do tej, tam niewiele się zmieniło, tam był jakiś delikatny lift tego, a wszystko
Tak, no bo było to unowocześniane, wiadomo, wyglądowo, ale chodzi mi o to, że ten konkretnie skuter jest taki typowy w stylu retro. Więc w stylu retro, więc widzisz to i myślisz i kojarzysz sobie Włochy, dobre espresso, ładna pogoda właśnie, słoneczna, upał 30 stopni, dokładnie, i popijasz sobie kawkę patrząc na ten skuter, prawda?
ładną pogodę, słoneczną i nie pada.
No a tak to nie jest.
I patrzysz się na ten skuter i on jest naprawdę ładny.
I ładny. Tak, to prawda. To wiele można powiedzieć, bo wady on swoje też ma, o których zresztą później powiemy, ale nie można mu zarzucić, że jest brzydki.
Tak.
Nawet pomimo, tak, pamiętasz, jaka była moja pierwsza reakcja, kiedy zobaczyłem na zdjęciu w tym konkretnie kolorze, mówię, taki wypłowiały ten, no ale kiedy...
Znaczy, akurat umówmy się, kolor jest taki raczej damski.
Znaczy się, o właśnie, warto o tym powiedzieć, bo dostępny w ofercie jest nie tylko ta jedna wersja kolorowa.
Cztery są chyba z tego.
Są jeszcze cztery albo nawet łącznie wszystkich chyba jest 5 kolorów. Bo jest niebieski, czarny, czerwony, biały. Te biały, biała też była, kojarzę. No dobra, bodajże 4 kolory, ale to jeszcze...
Można sprawdzić sobie na stronie internetowej.
Dokładnie.
Link na pewno będzie w opisie do tego konkretnego modelu. Natomiast są inne kolory, my akurat dostaliśmy taki.
Mhm.
Co można powiedzieć pozytywnego o tym, poza tym, że jest elektryczny?
Cichy.
Wszystko cicho. O tak.
Cichy, tak.
Tutaj nawet jesteśmy w tej chwili, nagrywamy koło hali stulecia, chciałem powiedzieć hali ludowej, bo dla mnie cały czas jest hala ludowa, koło hali stulecia, kiedy tam odbywają się targi motocyklowe.
Hali stulecia. Jubileuszowe, bo 10. zresztą.
O, dziesiąte. I tutaj przeprowadzaliśmy ten motocykl, Paweł na nim sobie podjeżdżał i kilka osób mówiło, nie słychać, bo to elektryczny.
A jedzie. Dokładnie.
I tak, i to jest na pewno fajne, jest cichutki.
Ale powiem Ci tak, on sam w sobie przykuwa też uwagę, bo oprócz tego, że jest cichy, no to nie można mu zarzucić ogólnej takiej urody. Zobacz, ma sporo elementów chromowanych też, które są tak, które fajnie podkreślają ten taki, no rzekłbym, starowłoski design. No bo to my...
Tak, bo te takie elementy to nawet w niektórych samochodach występowały, żeby tą walizkę tam przy
Tak, dokładnie.
Tak, skojarzy się stare modele Fiata, chociażby nawet te takie bardziej ekstra 500, tak, 500, albo nawet jak masz taki bardziej ekstrawagancki 124 kabriolet ten, no to też przecież miałeś takie właśnie elementy na klapie bagażnika, gdzie też było to bardzo fajnie podkreślone.
Przyłożyć ten 500 tam chyba taki. O, no to...
Co no,
A tutaj nie są wszystkie elementy, bo z tego co pamiętam, tutaj również można z przodu chyba zamontować taki bagażniczek.
tak, bagażniczek, tak. Pamiętaj jeszcze, że jak już jesteśmy przy przodzie, to pamiętaj, że można do tego konkretnie modelu domówić sobie szybę, która przed deszczem,
Nas nie uchroni, ale poprawi nasz komfort jazdy.
ale poprawi komfort jazdy, jasne.
Na pewno.
Oprócz tego jeszcze też, jak mamy tutaj ten stelaż, to jest on w konkretnym celu, ponieważ jest opcja wzięcia z kufrem. Kufer, wiadomo, pomieści kask, małe zakupy, jakieś takie pierwszej potrzeby produkty.
Tak, i generalnie można wrzucić sobie tam jakąś torbę z jakimiś swoimi gratami, tak, żeby nie mieć jej przewieszonej przez ramię w trakcie jazdy, czuć się zupełnie swobodnie. Chociaż tutaj przy tych prędkościach to nie powinno być nawet problemu, jak będziemy mieli tą torbę, nie mówię o torbie takiej zawalonej ciuchami, tak, na dwutygodniowy wyjazd z dzieckiem
Nie, no to nie, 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 nie. Właśnie, zacznijmy od, jak już, bardzo dobrze, że do tego przeszedłeś. Bo, według Ciebie, jak jeździłeś tym, testowałeś to, jak według Ciebie to się sprawowało w mieście?
w mieście, idealne i tylko tutaj widzę życie tego skutera. Tylko i wyłącznie tutaj. Ewentualnie można by było, jeżeli ktoś ma jakąś przyczepkę, wziąć sobie to faktycznie na wakacje, ale gdzieś poza miasto, to ja nie widzę sensu jechania, bo po pierwsze niska prędkość, po drugie zasięg na jednym akumulatorze to jest około 40 km, o tym jeszcze zaraz do tego za chwilę wrócimy może o zasięgu, natomiast nawet
Chcesz mi powiedzieć, że kiedy jeździłem tym po Oleśnicy, tak wiem, załatwiłem jedną baterię.
tak, załatwiłeś jedną baterię w skuterze, tak, kręcąc materiał po Oleśnicy, ale umówmy się, tam też przez pół dnia jeździliśmy tym skuterem, w związku z czym ciężko było, żeby nie załatwić jej, ale my mieliśmy opcję z dwiema bateriami.
No to tak, to prawda. Znaczy, no... Mhm. Tak, dokładnie, ponieważ dostępne są opcje z dwiema bateriami, więc tutaj wymiana baterii nie jest jakoś bardzo skomplikowana. Uważam, każdy mężczyzna, każda kobieta, jestem pewien, że każdy nawet nastolatek, który już może posiadać uprawnienia na tego typu pojazd,
No skuter AM. Mhm.
poradzi sobie bez problemu z przełączeniem bądź wymianą tej baterii.
Powiem Ci tak, jak ja jeździłem tym, jedno mogę, wiesz co stwierdzić, powiedzieć o nim? Prostota. Prostota to jest jego tak na dobrą sprawę drugie imię. Ponieważ wszystko, każda forma obsługi wydaje mi się tak na dobrą sprawę dziecinnie wręcz prosta.
Paweł, ale co tu może być skomplikowanego? Włożyć kluczyk, przykręcić, zrzucić z nóżki, odkręcić manetkę i jechać. I w sumie poza tym, że musimy naładować akumulator, to o całej reszcie zapominamy. Nie mamy jak w klasycznym skuterze pasków napędzających, które się zrywają, rolek, które
Wariatora, tak, które przekazują moc.
przekazują moc. O tym w ogóle zapominamy.
No właśnie, a bardzo się cieszę, że o tym wspomniałeś, że nie ma pasku, nie ma rolek wariatora, jest bezpośrednio silnik do koła przyczepiony.
Tak.
Jak twoje wrażenia, kiedy po raz pierwszy odkręciłeś manetkę? Tego jest, to tutaj podziel się z widzami. Widzowie bardzo chętnie tego posłuchają.
Tak, bo dostaliśmy skuter, no i myślę, na skuterze klasycznym spalinowym jeździłem. Stwierdziłem, że no tutaj za wiele nie może się wydarzyć, bo to ma raptem 4 konie mechaniczne, więc co tutaj może się wydarzyć, tak? Natomiast się wydarzyło, nie wywróciłem się, ale zdziwiony byłem tym, że skuter szarpnął i nie jest tak jak w klasycznym skuterze, w szczególności takiej 50. Odkręcamy manetkę, czekamy, czekamy, tak, i w sumie poza tym, że silnik wyczy, to nie wyczy, to nic się nie dzieje.
Aż silnik zaryczy. Na początku nie dzieje się nic i później jest dopiero start, prawda?
Tak, jest taki delikatnie, ruszamy sobie do przodu, tak, i w sumie może jesteśmy równi z maluchem i to wszystko. Bo Matiz czy cokolwiek innego już spokojnie nas weźmie. Myślę, że nawet Syrena będzie miała szansę. Tutaj po odciągnięciu tej manetki czuć takie szarpnięcie, nie ma tego zasprzęglenia takiego, tylko od razu silnik dostaje moc i cyk, i już jedziemy.
Właśnie, to jest zaleta właśnie silnika elektrycznego.
Wróćmy jeszcze do bezpieczeństwa. Światła. Światła LEDowe.
Tak, bardzo, bardzo fajny pomysł w motocyklach, ponieważ tak, brak konieczności co sezon wymiany żarówki, żywotność tych świateł,
Tak, nie musisz się bawić.
forma jeszcze jak one świecą, bo pamiętaj, że światła w technologii LED masz z reguły dostępne taką jasną, białą, zimną barwę.
Tak, a nie takie żółte jak
Albo możesz mieć też taki żółty, w zależności od tego, jak wybierzesz. Tutaj akurat w tym modelu zastosowane jest typowe białe światło.
we wszystkich modelach jest chyba.
Teraz tak,
Nie odchodzi się od tej żółtej barwy po to, żeby polepszyć widzenie w nocy.
jest takie.
Natomiast tak, to co wspomniałeś, nie trzeba nic rozkręcać, nie trzeba się zastanawiać, czy ono świeci, czy ono nie świeci, bo ono świeci.
Tak.
A jeżeli nie świeci, to raczej nie dioda się spaliła, tylko jest jakiś inny problem. I ten sam problem będzie występował w każdym innym pojeździe.
Dokładnie.
Także to jest jedna rzecz. No i druga rzecz, niejako wymuszona przez to, że to jest skuter elektryczny, jednak LED powoduje mniejsze zużycie energii niż klasyczna jakaś żarówka, halogen.
Dokładnie. Oczywiście.
Mówiąc o bezpieczeństwie, nie można zapomnieć o hamulcach.
Bardzo ważny aspekt, to się zgadza. Tutaj te hamulce, jak testowaliśmy, że jeździliśmy we dwóch, sam przyznaj,
Tak, przejechaliśmy się kawałek. To nie są żylety, ale
hamowały poprawnie.
tak, nie można.
Przy naszej dwójce, kiedy nas dwóch, Paweł duży i Paweł mały, na tym jednym skuterze. Tak, uwaga, jest to wykonalne.
Jest to wykonalny kawałek, przejechaliśmy się, bo mieliśmy daleko do miejsca, gdzie zostawiliśmy gratę i po prostu przejechaliśmy się.
Jest to wykonalne. Tak.
Pokażemy wam te hamulce.
Co do hamulców, o nich warto opowiedzieć, bo jest to ciekawe rozwiązanie. Są to hamulce tarczowe. Tarcze są nawiercane, dzięki czemu też lepiej odprowadzają ciepło. Zaciski dwutłoczkowe przypięte bezpośrednio do stelażu. Jak już tutaj w tym miejscu jesteśmy, jest forma zawieszenia, która była też jak w tradycyjnej włoskiej Vespie. To można to nazwać wielowahaczem trochę, ponieważ nie mamy sprężyny i amortyzatora, który jest bezpośrednio przy lagu, tak jak w większości motocykli, tylko przy samym kole. Moim zdaniem jest to ogromna zaleta, z tego względu, że w tego typu rozwiązaniach dużo lepiej to tłumi zawieszenie przy mniejszych kołach.
Tak, ale też z drugiej strony, umówmy się, wygląda to kozacko.
Tak, to prawda.
Popatrzmy się jeszcze, jak to od razu wygląda z tyłu. Hamulec mamy tutaj z tej strony. Tak samo jest tarcza nawiercana.
Dokładnie. I wentylowana. Bak paliwa, najprościej mówiąc.
Tak, bak paliwa.
Bardzo łatwo się otwiera.
Może pokażmy to z tej strony najpierw.
Bardzo pewnie. Jeszcze raz, tak. Wsadzamy kluczyk, przekręcamy i mamy tutaj dostęp. I uwaga, ściągamy obudowę i to jest nasz bak paliwa. To są baterie. Bateria waży około 10 kg. Nie jest to jakoś mocno ciężkie, ale nie ma też problemu, żeby to naładować. Tak jak wspomniane było wcześniej, bardzo prosty sposób jest na odpięcie jej. Przekręcamy, podnosimy, bateria odpięta. W ten sam sposób ją Montujemy ponownie. Przekręcamy i jest gotowe. Mamy na zasięg kolejne 40 km, prawda?
Ale w tym miejscu, jak jesteśmy przy baterii, zostawmy to na chwilę otwarte. Otwórzmy jeszcze nasz schowek tajemny, bo z boku tutaj, w tym miejscu, znajduje się schowek, który idealnie mieści ładowarkę.
Tak jest. Tak, o czym się już mieliśmy okazję przekonać. Co fajne jest też, w momencie, kiedy podłączoną mamy tutaj baterię, nic nie stoi na przeszkodzie, że, oj, przepraszam, że tutaj możemy też od razu podłączyć ją do ładowania. W tym miejscu podpinamy ładowarkę i będzie nam od razu ładowało baterię. Pawle, ty jako wysoki motocyklista, użytkując ten skuter chwilę, co możesz powiedzieć o pozycji, no i ogólnych twoich wrażeniach? I pytanie, kupiłbyś to?
Wiesz co, ja poczekałbym jeszcze chwilę do kolejnego naszego testu obiecanego Havany GT, mocniejsze.
Tak.
I to jest pierwsza rzecz, dla której ja osobiście jeszcze bym się wstrzymał, bo tamta mocniejsza wersja dla mnie, no jednak jak jeżdżę na motocyklach, tych 600, 650 i większych, jest bardziej do mnie pasuje, bardziej mnie przekonuje, może w ten sposób. Natomiast jeśli chodzi o pozycję, dla mnie ona jest wystarczająca. Do tego, żeby poruszać się po mieście, absolutnie wystarcza. To, że... Znaczy, pierwszą rzeczą, do której ja musiałem się przyzwyczaić, to jeżdżąc na motocyklu, to to, że ja mam jednak podwinięte te nogi pod siebie. Tutaj cyk, trzeba do przodu je włożyć, tak.
Nogi jak trochę na taborecie.
Tak, jak na taborecie, ale to dla mnie osobiście ma dodatkowy plus, ponieważ ja mam tendencję do garbienia się, a taka pozycja, jeszcze z dość wysoko położonymi rękoma, powoduje, że muszę się prostować. Więc dla mnie to jest w ogóle genialna pozycja, jeśli chodzi o takie poruszanie się po mieście, bo dalej gdzieś na jakieś długie wycieczki to ja bym w takiej pozycji chyba nie wytrzymał, bo bym musiał się złamać w tym kręgosłupie, bo mi ją by pękł.
Pękł.
Tak.
<laughs> Krótko mówiąc, powiem Ci tak, ja osobiście, o ile jestem niższy od Ciebie, wygodnie mi się nim jeździło, ale muszę przyznać, że dalej niż taka wycieczka za miasto, no to obawiałbym się. Jeżeli miałbym się poruszać tym po mieście, dojeżdżać do pracy, do szkoły, podjechać tym na zakupy, pojazd idealny.
Paweł, w ogóle zauważyłeś, że pogoda nam przestała znowu sprzyjać i znowu zaczyna padać?
Tak, to prawda. I to zawsze wtedy, kiedy mówimy, że o wadach tego skutera.
Tak, ale jak jesteśmy przy wadach, właśnie, jest jeszcze jedna wada tego skutera. Coś, co No <laughs> dla mnie jest po prostu trochę dziwną wadą. To jest stopka boczna. Ten skuter na stopce bocznej raczej nie stoi. On udaje, że stoi do momentu, kiedy ktoś go lekko nie pchnie i wszystko.
No jest, to prawda, jest ta stopka boczna, pozostawia trochę do życzenia, ale w ogólnym rozrachunku to są takie małe detale, które nie wpływają aż tak jakoś mocno negatywnie, na negatywne odczucia, bo w ogólnym rozrachunku jeździło się tym bardzo fajnie. Tylko tak jak mówię, co do tej prędkości maksymalnej, ja też nie jestem usatysfakcjonowany. Pamiętajmy, że jest to bardziej to kierowane do młodzieży, która wyrabia...
Do młodzieży albo do ludzi, którzy z różnych względów mogą jeździć tylko takimi pojazdami, tak?
Tak, dokładnie. Więc, tak więc podsumowując <laughs> i jeszcze raz podsumować można to w ten sposób, że fajna maszyna, ładna maszyna, do użytku codziennego idealna, po mieście, podkreślam, po mieście, na dłuższe trasy jednak
Tak więc nie mówimy. Po mieście, to nie jest to.
to nie jest to, szczególnie przy tej prędkości maksymalnej 45 km na godzinę. Dłuższa trasa, no nie ukrywajmy, może być uciążliwa.
Ale wiesz, gdzie ja bym chętnie zabrał ten skuter?
No dawaj.
Nad morze. Wiesz, jak są te takie promenady takie, gdzie tam i tak jest zazwyczaj strefa 30 km na godzinę i ty sobie jedziesz, po prostu patrzysz i ludzie będą się patrzyli na ciebie, bo przykuwa uwagę, tak?
Aha. Tak, to prawda, <laughs> bo przykuwa uwagę.
A ty będziesz sobie siedział spokojnie, cichutko, nawet dużo osób się nie zorientuje, że ty podziwiasz okolice
To prawda.
i inne widoki.
A, tak, dokładnie.
<laughs>
A stawiasz sobie na przykład koło jakiejś kawiarni, kawkę sobie bierzesz, pijesz, patrzysz na skuter, masz jakąś polską miejscowość nadmorską. Fajna rzecz.
Tak.
Zobaczcie na naszą stronę internetową, gdzie będziecie mogli obejrzeć pełną gamę modeli wraz z dokładnymi opisami. Mamy nadzieję, że nasze recenzje Wam pomogły. Więcej na mediach społecznościowych: Instagram, Facebook, TikTok. Zapraszamy!
Do zobaczenia.
Cześć! Dobra, poczekaj, ja spróbuję może. Czekaj, A, E, I, O, U, A, E, I, O, U. Tak mi się łatwiej... Nie, serio, tak mi się łatwiej ten... Łatwiej mówi spójnie. Ale to nam zamoknie i to...
No to co z tego, że zamoknie? A co to w deszczu się nie jeździ? Ja się bardziej martwię o to, że ja zmoknę, niż o to, że skuter zmoknie.